Dawaj obejrzymy sobie, co gdyby Hollow Knight Silksong został stworzony przez Ubisoft. Memiczny materiał, ale kusi. I już jest dobrze, już na samym starcie. Standard edycja, <laughs> Gold edycja, Ultimate edycja. Co tam jest? Season Pass, Ultimate Pack, Digital Artbook. Oj, tak, tak, mordo. A w Ultimate edycji z Ubisoft Plus Premium taniej, nie? To jest cała ta logika tych firm. Ja przypominam, jak to działa, nie? Ty masz zobaczyć horrendalną cenę 130 euro tutaj w tym przypadku na Ultimate edycji i stwierdzić, ej, dobra, mega zaoszczędzę, jak kupię sobie ten Ubisoft Plus. Tyle, że w tym momencie wciągasz się w model subskrypcyjny i oni liczą na to, że będzie 10% osób kupujących, które zapomni to odsubskrybować i przez kilka miesięcy będzie im to ściągało z karty drobne kwoty. To jest to. Inna sprawa, że wtedy nie masz gry na własność. I tak nie masz gry na własność, ale wtedy masz jeszcze mniejszą własność co do tej gry. Oho. No tak. No tak, ładowanko, synchronizacja, wszystko. To też potrafi trwać nie wiadomo jak długo. <laughs> No kurwa, w sumie. Koraliczki do kupienia, outfity dla Hornet, season passik do kupienia. Jakieś wideo jeszcze polecone. Zobaczcie, jak to w ogóle wizualnie zaśmieca cały produkt, nie? Już pomijając nawet, że to po prostu są tragiczne praktyki monetyzacyjne, jakieś mikrowaluty i tak dalej. I jak to po prostu odbiera takiego vibe'u, że ej, kupiłem grę i mam grę. Nie, bo tutaj do kupienia jest jeszcze cała masa innych rzeczy. No to wygląda jak gra Ubisoftu, niestety. <laughs> O matko boska. Wiecie, co jest straszne, że w chuj ludzi pewnie by kupiło jakąś god kieckę dla Hornet za 10 dolarów. O, poziom trudności, kolejna zmiana, oczywiście. Jezus, jakie to brzydkie wszystko jest. Jeszcze wam mapę zasłaniam, patrz to. Patrz, ile tu jest nasrane tego user interface'u i znaki zapytania wszędzie, znaczniki, wykrzykniki. I to zrobione w sposób taki totalnie nienaturalny, bo wiecie, jest różnica między znacznikiem typu linia w Dead Space'ie, typu żółta farba w Residencie, choć to też jest dość do dupy, ale chodzi o to, że są różnice, a na przykład różnice wynikające z tego, jak to wygląda w Ghost of Tsushima, gdzie wiatr nas prowadzi ku celu. No jest duży faktor tej imersji zaburzanej przez user interface, przez podpowiedzi, nie? Ze strony twórcy gry. Bo samo wskazywanie nam drogi w taki sposób wcale nie jest głupie. W Kronosie na przykład masz lampę na biurku, która sobie mryga i w ciemności ją bardzo dobrze widzisz i myślisz sobie, o ciekawe, czy coś jest przy tym biurku w takim razie. Sam naturalnie o tym myślisz i to nie jest żadna żółta farba, strzałka czy znacznik i okazuje się, że tak, tam jest jakiś klucz do drzwi, nie? I to jest bardzo dobrze zrobiony signposting. Tutorial, pop-up obrzydliwy.
Hakana Sagamos. Bren!
La fenu venido.
O, jeszcze w ogóle sam fakt tego, że z poziomu gierki tako możesz przejść pod R3 do sklepu. Zobacz tutaj. <laughs> Niesamowite to jest.
La fenu venido.
New daily missions available now. No, przesuń w lewo, żeby się poruszać.
Drosik halimo.
Dzięki za info, nie?
Gala Negosa.
Wciśnij przycisk skoku, żeby skoczyć.
Gamos. Fenu venido. La fenu venido.
Maybe I should hit it, it worked, Jezus. A to w God of Warze jest strasznie widoczne akurat. Jak tylko 10 sekund się Kratosem zastanowił nad jakąś logiczną zagadką, to Atreus już gada, ej, może spróbuj zrobić to. To jest tak kurwa irytujące i plujące w inteligencję gracza. Ja rozumiem, że młody by gadał jakieś podpowiedzi po 5 czy 10 minutach i nie byłoby to wcale złe, ale on to mówi od razu, natychmiast. Ojcze, spójrz tutaj, no. Bardzo głupie to jest, bo tworzysz zagadkę, która automatycznie jest przez ciebie rozwiązywana. To po co w ogóle ona jest?
Gala Negosa.
Oho. O, i nagle tip. Odblokuj całą mapę za $70. Co z tego, że mechanika zbierania mapy może być ciekawa w grze, na przykład w Resident Evil, nie? Normalnie mapa do kupienia. Zobacz, ile potencjalnych fajnych jakichś znajdziek czy mechanizmów odbierasz sobie, wprowadzając mikrotransakcje. I to jest kolejna rzecz, która jest straszna, bo mikrotransakcje same w sobie to jest jedno, ale one powodują w twórcach, z wyjątkowo chciwych twórcach, chęć do zdesignowania gry w trudniejszy, chamski, bardziej nieprzyjemny sposób, tylko po to, żebyś ty sobie to wszystko ułatwił i udoskonalił pieniędzmi. I my wielokrotnie to widzieliśmy. Na przykład w Assassin's Creed Shadows, żeby daleko nie szukać, bardzo irytującą czynnością jest szukanie materiałów do budowania twojej bazy wypadowej. I nagle co się dzieje? Wyświetla ci się sklep z materiałami do bazy wypadowej, nie? Gry są designowane źle po to, żeby sprzedać te lepsze feature'y.
Hakana Sagamos.
No, level i ten, level i zdrówko.
Gala Negosa. Dros.
Levelek leci.
Hakana Sagamos.
Wyczuwam niebezpieczeństwo, jeszcze gada.
La fenu venido.
Jezu, ale sam fakt tego, ile ona gada, nie? To też jeszcze zobacz, ile zmienia w takiej potencjalnej irytacji.
Hakana Sagamos. Hegale.
Powinienem się wyleczyć. Platforming, try jumping, dzięki za info!
Hegale.
Oczywiście to jest wszystko przerysowane i karykaturalne, ale ile gier tak robi, nie?
Hakana Sagamos. Gala Negosa.
Get good! Sam fakt tego, jaki duży jest pasek zdrowia, nie? Co też nam trudność odbiera.
Hakana Sagamos.
O, znacznik! Znaczniczek, zauważ, zauważ.
<laughs> Znajdźka 1 na 99 i siema.
Gala Negosa Dros.
Napis mis, jak nie trafisz, no też był.
Hakana Sagamos.
W ogóle te obiektywy, eksploruj otoczenie. Dzięki za info, że w grze mogę sobie eksplorować. Znajdź Mossberry, znajdź matkę. No i całe tak naprawdę eksplorowanie z tymi znacznikami w połączeniu z obiektywami jest odpierane, cała wartość tego. I to, w jaki sposób to krzyczy do ciebie i jest obrzydliwie zrobione, po raz kolejny odbiera. Da się nawet właśnie jakieś quest logi i tego typu rzeczy zrobić fajniej, wpleść je w gameplay, wizualnie też je przedstawić znacznie lepiej. Tak jak mówiłem, no w Ghost of Tsushima masz wiejący wiatr, żeby pokazać ci kierunek i to niby teoretycznie mogła być w grze Ubisoftu jakaś linia czy znacznik, ale nie jest i dzięki temu to jest fajniejsze i ona jest tylko na żądanie, więc gdy ktoś nie chce tego widzieć, to tego nie widzi. Dodatkowa podpowiedź dla graczy, którzy się gubią.
La Fenu Venido.
Oho. Broń level pierwszy, 2% critical chance.
Gala Negosa Dros.
Oj tak, te pseudo-upgrade'y. O, za levelem zamknięte przejście, kochamy to. Sprowadzanie wszystkiego do wyfarmienia. Strong enemy.
Garama!
Wyższy level. No ta. Ale to jest nieadekwatne, bo w grze Ubisoftu, gdyby przeciwnik miał wyższy level od ciebie, to praktycznie nic byś mu nie robił. Przypominam, że w Assassin's Creed Shadows, kurde, żeby chyba tam ukryte ostrze działało, musiałeś zrównać levelem z przeciwnikiem czy coś takiego. Absurdalne to jest. Eksplorujesz sobie, idziesz do jakiegoś miejsca, do którego nie należy pójść, powiedzmy, w danym momencie, no ale masz otwarty świat, to chcesz z niego skorzystać i przecież Elden Ring na przykład to robi dobrze, bo po prostu przeciwnik ci tak jebnie, że stwierdzisz, okej, dobra, nie chcę tu na razie być, wrócę tu później. Silksong też to tak robi. W Ubisoftie masz, nie możesz teraz tego robić, nie pozwalamy ci. Wiecie, inne gry dają ci możliwość challenge'owania się i ewentualnie po prostu różnicą w power levelu przedstawiają, że może nie jest to tego warte w tym momencie, ale wszystko zależy od ciebie. Tu w grach Ubisoftu raczej nie zależy od ciebie, raczej zależy od tego, jaki scenariusz twórcy ci napisali.
Hakana Sagamos.
No to nie ukrywam też, że pasek zdrowia bossów akurat jest jedną z niewielu rzeczy, które bym zobaczył w Silksongu.
La Fenu Venido.
Ogólnie w Hollow Knightie. Lubię wiedzieć, jaki mam postęp.
Drosik Halimo.
Ale no jest to pewna konwencja, na którą się godzimy w danej grze. Czasem to jest, czasem tego nie ma.
Hakana Sagamos.
Tutorial, save bench. Czekaj, co tam było za warning? Might not work if not connected to internet. <laughs> No tak, przecież trzeba wszystkie dane przesyłać do chmury. Jezu, jakie ja miałem straszne odrzucenie i to akurat z grą Ubisoftu, jak grałem w Heroesy 6 na premierę i się okazało, że muszę mieć konto Uplay. I ja byłem w szoku, nie? Nie patrzyłem na to tak negatywnie, bo byłem wtedy dzieciaczkiem jeszcze i nie wiedziałem co i jak, ale no to był początek. To był początek tego, co jest teraz i z czego memujemy. Save bench 1 na 200, tak o. Dawn of Silk DLC jest teraz dostępny. <laughs> O, blokada levelowa. Let's go. Oho, under level. Moc matka na 10. No. Zły level, nie? Zły level. Desynchronized. Restart the boss fight. O, boss za trudny. Spróbuj lepszej broni. $10. Inferno Needle. <laughs> Kurwa, dowalony jest ten film. On wszystkie tak naprawdę te rzeczy punktuje i się z nich śmieje. Wszystkie. Do jakich czasów to doszło, nie? Pamiętacie, jak kiedyś powstawały takie filmiki, jak gaming mógłby wyglądać albo jak będzie wyglądał i właśnie takie rzeczy się tam pojawiały i wszyscy się śmiali, a tam nie, nie będzie tak. Jesteśmy 10 lat później i co? Oho. Oho, kupił.
Rosjek Halimo.
<laughs> Oj, internet. Nie ma neta. Ja pierdolę, nie synchronizowano achievementów, grę wywaliło.
Why are we still here?
Your save file is gone. Ach, i wiecie, co jest najgorsze, że nie tylko z Ubisoftem są takie rzeczy. Nawet tu mi się film poleca. Stary, stworzony przez Ubisoft to było, ale Bethesda? No jakby to przez Bethesdę zrobione wyglądało. Ma być muza z Obliviona, dawaj. <laughs> Oczywiście, że jest. To klasyk, prześmieszny akurat. O, i loading screenek, kurwa, musi być. Każda firma ma jakieś swoje, kurwa, niestety smutne aspekty. O, podnoszenie itemków takie z listy też.
Ale no mimo wszystko wygląda to znacznie lepiej niż gra Ubisoftu, ale wyobrażacie sobie mieć loading screen co planszę? Jezus. Chłopie. Expik sobie rośnie. Ja to wam trochę zasłaniam, ale normalnie za każdego moba jest plus XP. I te porady jeszcze. Co tu jeszcze potem jest? Electronic Arts. O kurwa, to będzie też dobre. O, cholera! Ale dowalony edit. A w taką kurde wersję, powiem szczerze, z pierwszej osoby to bym nawet zagrał. Tak dla fanu. Oho. Electronic Arts. <laughs> No pewka. No tak, FC26. A może kurde nowy ten skin do Hornet za 35 dolków. A możesz przewinąć, żeby cofnąć się w czasie. Kupuję i nie spadłem. CGM-ka. Czego pieniądze nie kupią? Na hitka wszystko. <laughs> Razy dwa damage, kurwa. I double jumping. A nie, kurwa, milion jumping. No i tak to właśnie jest. Te firmy same na siebie to sprowadziły. Szczerze, gdyby robiły dobre gry, bardziej angażujące gracza, nie będące tak chamsko zmonetyzowane, to by te żarty nie powstawały. No skąd one się biorą? Niestety, niestety.